Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie już w czwartym odcinku naszego Let's Playa z gry Sniper Elite V dwa.
No, witam wszystkich ponownie.
<laughs>
Zawsze, zawsze mnie złapiesz w takim momencie.
Czemu?
A nie, bo akurat coś robiłem i czekałem akurat, jak wszystko załatwisz i nastawisz.
No.
Dlatego i byłem, zaskoczyłeś mnie na początkiem nagrania.
Trzeba powiedzieć.
Luzik, luzik. Zaczynamy już i tak.
Ta, Opernplatz wita nas. Czeka z otwartymi ramionami.
Reds and the Krauts knocking seven shades of shit out of
Dobra.
Czy tam jak to się gada.
each other back at Museum Island.
No to teraz będziemy tego naukowca osłaniać.
No kur...
Wiesz co? Czekaj, zobaczę, czy da się zmienić snajper.
Hmm.
A, już dobra, potwierdziłem. To masz Mosinga?
Ty właśnie. Chyba ta. Ta, to jest Mosin, bo ma inny celownik od razu.
Możemy to na cicho spróbować zrobić, bo chyba też tu są te wybuchy.
No. Coś jebło.
O, już nie zdążyłem, dobra, poczekam jeszcze.
Aha, bo oni są tam.
Dobra, to ja wezmę le- z lewej, a ty z prawej.
Czekaj.
Masz? Późno, dobra.
Którym się oznaczało?
Już masz go?
Aha.
Yy, B, a no. O, trzeci idzie. Mogę dwa za jeden zrobić, ale dobra.
Dałbyś radę?
Tak, dam. A...
Dawaj, trzy, już. No, uciekł.
Nie, nie, nie był tak ustawiony wtedy, co ci powiedziałem, to był ustawiony, a...
No, trudno. Teraz by go można...
Tak, nie jesteśmy jakimiś mistrzami tutaj robienia tego po cichu. Jedna kula, jeden kill.
One shot, one kill.
Ładnie, pani.
Dobra. Dawaj na kucaka.
Jest kolejny.
Gdzie? Aha. Czekaj. Jeden. Padł. A ja ci tutaj ładnie wszystkich oznaczam latare... latareczką. Tak.
Latareczką, tak?
Oznaczę ci go latarką. Poświecę ci, żeby ci ciemno nie było.
Kurde.
O.
O!
Skubani.
Już nasza akcja poszła się rąbać.
Tak.
To oczywiście też będą snajperzy, tak.
No kurde! No, coś po prawej.
Heinrich. Coś ty nadgorliwy. O, jak snajperów jest tutaj, jak mrówek.
Jeden padł.
Ta, drugi w oknie jest.
Yy, jeden, jeden snajper z naszej drużyny też padł.
O. No. Tak mam więcej punktów. Ho, ho.
Wyjdź! Dobra, to teraz próbujemy ich szybciej zabić.
W początku zaczynamy chyba. A nie, tu był.
A nie, stąd. Poczekaj. Aha, tamtego już zdjęli. Dobra. Powoli.
To było to twoje powoli, tak?
Ty zacząłeś strzelać.
I oni do nas już zaczęli siekać. Padłem od razu.
O, shit.
Podaruj dzieciom słoń.
No, idź idioto! Skąd oni tam napieprzają? Nie ma opierdalania się. To jest wojna!
Wracam. Wracam za samochód.
To jest wojna, ewentualnie partyzantka, ale wojna! Tam jest kolej za flagą, on jest najbardziej denerwujący. Ała.
Kurna, no nie. Zabiłem go, no.
Gdzie on tam jest?
Dobra, padł. Jeden.
Hit i pad?
Ze snajperów w sensie. Tak, kilka ma za tysiąc
Ała. A tu jest mała dziadyga. E,
Ten.
tak, ten tego, no... Umrzyłem.
Guzik.
Ała. Ale mi się niewygodnie siedzi, a moje krzesło pewnie mega słychać.
Tak, słychać dokładnie.
Dobra, nie będę tego robił specjalnie. Jeszcze mnie zabijecie.
Dobra, jest achievka.
Za co?
Dariusz.
A.
Mogę ci paść specjalnie.
Eee, tam, jeszcze niejednokrotnie padniesz.
Padają nuby.
Już się tak nie obra... O, widzę snajpera.
Tam, strzelił do mnie nawet.
No, znowu ten u góry. Headshot.
Zdjęte?
Mhm, jeden, ale tam jest jeszcze...
Jeden jakiś jest.
Tam jest jeszcze z tyłu jeden.
Fuck. Podniosłem M P coś tam.
Drugi zdjęty, został jeszcze jeden. Trzeci zdjęty.
Że... Słyszę, że ładnie... Aha, ty jesteś po drugiej stronie.
No, bo ich tutaj też ich jest, więc...
No. Nie chciał paść po dobroci, tu dostał dwie kule.
Kurna, słyszałem, jak gościu w hełm dostał. Przeżył. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale... To jest internet. Dobra. Rymas.
Zaliczone cele. Kogo zaliczyliśmy? He, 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 he.
Łe, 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 kurna.
He, żarty gimbusiarskie.
Tutaj pułapki trzeba narozstawiać o, od razu. Bo oni będą wbiegali nam te.
Mówisz? Mina pułapkowa.
Ładnie, na achievkę może będzie. Nie, nie rozstawiaj też tak często, ale już do, może anulować możesz, czy nie?
No.
Tutaj byś w środku rozstawił, o, tu, jak są drzwi.
Jest. No, suko.
<laughs> To mam tu jeszcze nie lądową.
Czemu nie można zabijać swoich? No i czemu mi padasz? Na pysk. Czekaj, my chyba mamy iść jeszcze wyżej, no nie?
Nie, tutaj, będzie, tutaj będziemy gościa osłaniać. Ammo bierzemy.
No, ammo fuck.
Na pułapka. Kolejną rozłożę, o co tam.
Ty, wziąłeś amunicję. Całą.
Tak?
No.
Może achievka wpadnie za minę pułapkową w końcu.
Mhm.
Rozstawiłem.
Oczekiwanie na gracza. Rusz dupę.
Gracz łoczek jak biegnie.
Headshot.
Aha. Chciałbyś. O,
Ale to moja postać jest tym głównym na filmach, haha.
a, nie ma się czym chwalić. No, musisz uratować profesora. Nie będziemy spoilować.
Mhm.
Panie, chociaż ja wiem.
Gdzie oni są? No przesuń łeb! Boże, <laughs> wszedł mi pod celownik.
Ja specjalnie.
Ale dostał przez skronie.
Takie wiesz, strzały to...
Już chciałem strzelać do tego naszego.
Już? Koniec misji? Pff, co za idiota!
<laughs>
Co za idiota! Z kim ja muszę grać?
O, taki trolling trochę.
Z kim ja muszę grać?
Mam nadzieję, że moje miny się nie pokasowały, ty. Muszę sprawdzić.
Uuu, przez oczko.
Takie kilkamy są właśnie w ten, w kampanii dla pojedynczego gracza i... O, zachowały się miny. Doświadczony snajper.
No ja też. Za co?
A pewno za... bo to jest fabularny element.
Przerwij, przerwij egzekucję.
Musimy osłaniać go teraz, bo...
No kurw. Ja pier... Ja jebie. Ekstermi naucz się strzelać. No. Czekać zanim ty kogoś zabijesz, to jak czekać na śmierć.
Ja tu innych zdejmowałem. Płotkami zajmowałeś tam jakiś.
A się sfiksował. Ej, no budynek. Skąd oni mnie walą? Ej, biją w naszego. Tam w budynku po prawej. Dings. Dings.
Aha.
Uuu. W biegu. O ty mendo!
Aha. <laughs> Trzy za jeden.
Tak, jakaś ociwka czy nie?
Nie, nic nie dostałem. Ale tak w sensie, że ten, rzuciłem te granaty, bo i tak miałem ich na zbyciu.
Nie. No ja mam tylko granat F jeden.
To musisz trochę wyżej celować.
Kurwa.
Kurna, dostał ode mnie, ale... Weź go.
No właśnie ja go nie zabiłem.
A ja ode mnie też nie dostał strzała. Może ten, nasz profesor, bo on ma też pistolet.
No wiem, wiem.
Dobra, biegnę na kolejną stronę.
Zabić ich wszystkich.
U, dwa za jeden.
Uuu.
Daj mi wbiec do budynku.
Nie ma! Chciałabyś.
Padnę. A mogę paść w sumie to.
Padnij.
O!
G G!
<laughs> Jak spadłem, kurna, perfidnie z desek.
G G, ziom! Żyj, suko. Tam jest snajper. O. Też dostałem sanitariusza. Headshot. O, czapki z głów też. Ała.
A za co są czapki z głów?
E, sto headshotów.
A.
Szybko poszło.
To jeszcze nie mój nabity.
Ty mendo, która mnie zabiłaś.
Snajper już zdjęty.
No bo go zdjąłem.
Kurna, nie wbili się na...
<laughs> Nie na mojej zmianie.
Szkoda.
Ale ten nasz się wbije, patrz.
Nie, on na nim nie wybuchnie, ale chyba jeszcze za nim teraz może przybiegną jacyś. Nie, już.
Nie, musimy tam do niego iść.
Dupa.
Spotkaj się z...
To już koniec misji, tak jest.
Spotkaj się ze szwagierem. Może teraz ze szwagrem?
To już koniec misji. O, nasz szwagier jest ranny. No to pewnie ten mój postrzał.
The rats are coming. You hold them off.
E, ty też jesteś czerwony, chłopie.
But I need information.
Hold them off. If you don't, we're both dead.
Czemu oni gadają po angielsku? O! To jeszcze nie koniec.
O, teraz na górę, na górę, dawaj, teraz się wrąbią na nasze miejsce. A, mojej pozycję.
Nie, my mamy iść na drugą stronę. A nie, tu.
Nie, no tu chodź. Teraz będą się wrąbywać w nasze miejsce.
Nom, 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 nom.
Zaraz tam samochód przyjedzie, skąd my biegliśmy.
Ciekawe, czy zastrzelić kierowcę.
Nie da się chyba, wiesz, próbowałem. Jedzie to auto, nie jedzie. Jedzie. Kierowcy nie ma, to jest e, samochód widmo.
Osób sześć.
Uuu, o, może wybuchnąć. O, jakiego kilka masz, aż ja zobaczyłem. E, nic specjalnego.
Przeszło nawet. Ruchomy cel, zniszczenie pojazdu.
A. Snajper jest gdzieś.
Z prawej chyba się... Z prawej lecą.
Z lewej, z lewej.
Z naszej prawej też.
To ja biję tych z lewej. Kur... Padnij! Dziwko. Ciekawe, co trzeba zrobić, żeby był taki efektywny killcam.
Rozwalić auto i zabić kogoś. Gdzie to są ciągle kilkamy za zabicia, ale... O, kolejny jedzie. Teraz ja ze- zepsuję samochód. No nie, jak się ustawił, co za frajer. O, wybuchowa pułapka.
Rozwaliłeś?
O, ktoś się wpierdzielił widocznie na moją minę. Wybuchową pułapkę dostałem.
Headshot. Headshot. Kurde. O, wybuchowa pułapka, chiefka.
No, to widocznie też się ktoś wpierdzielił na twoją minę tam, co żeśmy ustawiali, co ci mówię.
No, użyj mini przeciw. Użyj mini, tak. Mądry ekstermi jest mądry. No, zaraz od tylca ktoś nie zajdzie.
Jeszcze są miny, bo sprawdzałem. Kurna, dużo ich. A ammo się kończy.
Chyba ci.
No jeszcze zostało mi czterdzieści, no ale... Nie wiadomo, jak długi nalot będzie.
O, koniec.
The assault was over.
A profesor nie żyje.
We were safe. For now.
Thank you for the rescue. But I fear that it was a waste of time.
To będzie powoli koniec odcinka.
The plan.
Niestety.
V two rockets.
Albo istety. O ile ktoś w ogóle ogląda ten odcinek.
Tarbun.
Tobin? Where's that?
Not a...
Nie umieraj.
What is it then?
Ale udaje. Tylko ketchup.
Where's Tobin? Answer me! Intel had been wrong about Schweiger. I wondered what else we'd got wrong. Or, more importantly, what else we just didn't know. Like Tobin. What the hell was that? And what was Wolf's plan?
No, pięknie się. Ha, byłem lepszy.
Ale w najdłuższy strzał i najwyższy, najlepszy punkt miałem ja.
Ale ja byłem lepszy.
To worry about it.
A to punkt.
Co mnie obchodzą detale? Twój partner wrócił do lobby.
Dobra, <laughs> koniec zabawy. Następny mamy kościół świętego, świętego Olibartusa. No, ale w tym miejscu chcę wam podziękować za obejrzenie tego odcinka, zaprosić was na kolejny. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, zostawiajcie łapeczki w górę.
Na razie wszystkim.
<laughs> Trzymajcie się i cześć.